Cześć, to Valeriia, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kolorach na jesień, które wyglądają elegancko, klasycznie i potrafią odmienić każdą stylizację. Zachęcam, żebyście obejrzały właśnie ten odcinek do końca, bo mam dla Was sporo praktycznych wskazówek. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz, żeby nie przegapić nowych filmów. No dobrze, zaczynajmy od pierwszego właśnie połączenia kolorów. Porozmawiamy o duecie błękitu z beżem i brązem. Zacznijmy od połączenia beżowego z błękitem. To jeden z tych zestawów, który zawsze wygląda świeżo, harmonijnie, elegancko. Beż kojarzy się z ciepłem, naturalnym pięknem, neutralnością, a błękit wnosi do stylizacji lekkość, świeżość. Właśnie takie zestawienie jest idealne na cieplejsze jesienne dni. Wygląda zwiewnie, subtelnie, a przy tym naprawdę szykownie. Świetnym przykładem jest właśnie beżowy garnitur połączony z błękitną koszulą. Perfekcyjny zarówno do biura, jak i na co dzień, zwłaszcza jeśli dobierzemy do tego bardziej swobodną parę butów. Można też postawić na beż w roli głównej, a błękit wprowadzić tylko w dodatkach. Albo odwrotnie, zestawić właśnie beżowy dół z błękitną górą i w ten sposób ożywić całą stylizację. A jeśli wolicie coś luźniejszego, błękitne dżinsy i beżowa marynarka sprawdzą się rewelacyjnie. Proste, ale efekt wygląda bardzo stylowo. Błękit w duecie z brązem to już zupełnie inne wrażenie, bardziej eleganckie, z większą głębią niż w połączeniu z beżem. Brąz dodaje tu powagi, wyrafinowania, dlatego właśnie ten zestaw świetnie sprawdza się w stylizacjach bardziej biznesowych, gdzie liczy się stonowana elegancja. No i klasyka gatunku to błękitna koszula z brązowymi spodniami albo spódnicą, ewentualnie cały garnitur właśnie w tym odcieniu. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić z tego bardziej codzienny look, na przykład błękitna spódnica i brązowa góra, albo połączenie koszuli właśnie w tym kolorze z brązową marynarką i dżinsami. Wieczorem brąz i błękit w zestawieniu wieczorowym to absolutny strzał w dziesiątkę. Ten duet ma ogromny potencjał i można z nim stworzyć naprawdę wiele różnych stylizacji. Kolejne połączenie kolorów to zieleń i brązy. Tym razem chodzi o przygaszone odcienie zieleni, zestawione właśnie z brązem. I znowu pojawia się brąz, bo ten kolor w ostatnich sezonach dosłownie zdominował wybiegi. Stało się jak powiew takiego świeżego powietrza, stopniowo wypierając czerń. I szczerze mówiąc, wcale mnie to nie dziwi, brąz pasuje praktycznie do każdej garderoby, a stylizacje właśnie z nim wyglądają ciekawie, bardziej dynamicznie i co ważne, właśnie dużo łagodniej niż te z czernią.
Nie są tak bardzo kontrastowe, a przy tym brąz ma w sobie coś takiego niezwykle przytulnego, miękkiego, wręcz delikatnego. A teraz wróćmy do połączenia brązu z zielenią. Ten duet staje się coraz bardziej popularny, bo oba kolory kojarzą się nam właśnie z naturą, harmonią. To idealne zestawienie dla osób, które szukają stylizacji spokoju, subtelności, ale jednocześnie nie chcą rezygnować z głębi i wyrazistości. W duecie zieleni z brązem świetnie sprawdzą się miks faktur. Jesienią zieleń bardzo często pojawia się właśnie w postaci dzianiny, swetrów, kardiganów czy miękkich golfów. Właśnie taka dzianina rewelacyjnie łączy się ze skórą. Skóra może być tu obecna na różne sposoby, od klasycznej spódnicy czy spódnic po dodatki, jak na przykład brązowa torebka. Umieszczona tuż obok właśnie zielonego swetra czy kardiganu staje się bardzo pięknym i stylowym akcentem. Oczywiście zamiast skóry można sięgnąć też po zamsz. Ja go uwielbiam, bo sprawia, że stylizacja staje się jeszcze bardziej miękka, przytulna, komfortowa, ale wciąż zachowuje właśnie taką elegancję. Świetnie wygląda także połączenie właśnie dzianiny z tkaninami garniturowymi. One dodają całości elegancji, powagi, a dzianina wnosi luz i swobodę. Taki miks idealnie sprawdza się w codziennych stylizacjach, kiedy chcemy wyglądać z klasą, ale jednocześnie czuć się swobodnie i świeżo. Następne połączenie to szarość z bielą albo z brązem i to zestawienie idealnie sprawdza się właśnie jesienią. Z jednej strony nie jest zbyt wymagające w noszeniu, a z drugiej wygląda naprawdę stylowo, elegancko. Stylizacje właśnie w tych odcieniach zawsze budują atmosferę spokoju, przytulności, a jednocześnie prezentują się nowocześnie i z klasą. Teraz parę słów o samym szarym kolorze. Jest on achromatyczny, czyli taki, który nie ma własnego pigmentu, dlatego świetnie właśnie komponuje się właściwie ze wszystkimi innymi barwami, z intensywnymi, pastelowymi czy stonowanymi. Szarość jest więc niezwykle praktyczna, bo można ją wpleść niemal do każdej stylizacji. Zazwyczaj kojarzy się z elegancją, minimalizmem, dlatego świetnie wpisuje się w taki biznesowy styl. A jeśli dobrze dobierzemy właśnie dodatki, to szarość potrafi wyglądać bardzo nowocześnie, szykownie. A kiedy brąz zestawimy z szarością, całość nabiera szczególnej głębi i charakteru. To doskonały wybór do biura czy na spotkania, gdzie chcemy podkreślić właśnie taką pewność siebie, dobry gust, ale nadal zachować powściągliwość i klasę. Bardzo efektownie wygląda też połączenie monochromów, na przykład szary total look, spodnie albo dżinsy plus taki cardigan i do tego brązowa marynarka albo beżowy trench.
Też świetnie może wyglądać brązowy total look, do niego płaszcz właśnie w odcieniu szarości. Takie kontrasty są proste, ale wyjątkowo stylowe. Inny pomysł to szary monochrom wzbogacony o brązowe dodatki, czyli torebkę, pasek czy buty. No i duży plus właśnie tego zestawienia to jest spokojna baza kolorystyczna, daje nam tutaj możliwość eksperymentowania z printami, ale uwaga, ważne, żeby nie przesadzić, bo wtedy stylizacja traci swój elegancki charakter. Kolejne klasyczne połączenie to czerń i biel. Absolutna klasyka, która nigdy nie wychodzi z mody, zawsze wygląda bardzo szykownie, niezależnie od okazji. Te dwa kontrastowe kolory, choć na pierwszy rzut oka wydają się przeciwieństwem, w rzeczywistości tworzą niezwykle harmonijny duet, który przyciąga uwagę właśnie swoją prostotą, klarownością i wyrazistością. Czerń od zawsze kojarzy się nam z formalnością, a ma tę wyjątkową moc podkreślania właśnie sylwetki. Potrafi odmienić nawet najprostsze elementy, oczywiście jeśli odpowiednio je wystylizujemy. Biel z kolei dodaje świeżości, lekkości, przejrzystości, bo w duecie właśnie z czernią sprawia, że stylizacja staje się bardziej zwiewna, oddychająca, a jednocześnie zachowuje elegancję i powagę. Razem tworzą kontrast, który działa w każdej sytuacji, od biznesowych spotkań przez codzienne wyjścia, aż po wieczorne okazje. Na przykład na wieczór świetnie sprawdzi się biała spódnica albo sukienka typu slip dress w połączeniu z czarną marynarką. Minimalistyczne, ale bardzo efektownie. Na co dzień można postawić na biały sweter zestawiony z czarnymi spodniami czy spódnicą, albo odwrotnie. Czarny sweter i jasny dół. W kontekście biznesowym mamy tu klasykę, czyli biała koszula i czarne spodnie, albo czarny garnitur i biała koszula. To zestawienie zawsze się obroni w każdej sytuacji. Co ważne, w duecie czerni i bieli nie potrzebujemy jakichś dodatkowych, takich mocnych akcentów. Sam kontrast właśnie tych kolorów daje poczucie kompletności mm, i takiego dopracowanego stylu. Muszę przyznać, że szczególnie lubię mniej praktyczną wersję, kiedy to biel pojawia się właśnie na dole, a góra jest czarna. Wygląda to niezwykle elegancko, choć nie zawsze jest najwygodniejsze i oczywiście nie sprawdzi się właśnie w każdej sytuacji, ale efekt robi wrażenie. Piąte połączenie to beż, brąz i biel. To absolutnie mój faworyt, bo to kombinacja doskonale oddaje estetykę stylu old money, klasyczną, nienachalną, ale perfekcyjnie przemyślaną. Biel, beż i brąz nie są wobec siebie tutaj mocno kontrastowe, a mimo to razem tworzą niezwykle wyrazisty i stylowy efekt.
Biel, jak już mówiłyśmy wcześniej, wnosi w świeżość, czystość, dlatego świetnie sprawdza się jako taka baza całej stylizacji. Beż dodaje spokoju, ciepła, jest neutralny, ale wyraźnie odróżnia się od bieli, dzięki czemu tworzy ciekawą dynamikę. A brąz właśnie w tym zestawieniu często pojawia się jako taki mały akcent, bardzo często właśnie w dodatkach, które pięknie podbijają cały look. Największy atut właśnie tego połączenia to to, że jest ono zawsze bardzo takie luksusowe, niezależnie od tego, czy zestawiamy je w codziennych stylizacjach, czy bardziej eleganckim wydaniu. Na co dzień wystarczy połączyć dzianiny właśnie z garniturową tkaniną albo z białym denimem i mamy świetny, prosty, ale bardzo dopracowany komplet. To trio doskonale sprawdzi się również w biznesowych stylizacjach. Kolory można mm, dowolnie rozłożyć w proporcjach, tak jak nam wygodnie, na przykład biel i beż w ubraniach, a brąz w dodatkach, albo odwrotnie, cała baza w beżach i brązach, a biel w akcesoriach. A co ciekawe, zestawienie tych odcieni szczególnie pięknie podkreślają wyrafinowane właśnie dodatki, czyli eleganckie kapelusze, delikatne kolczyki czy stylowe okulary przeciwsłoneczne. Kolejne zestawienie to bordo i błękit. Bordo to jeden z tych kolorów, które nagle weszły do naszych szaf i szybko okazało się, że są niezwykle uniwersalne. Pięknie współgrają z wieloma innymi odcieniami, a każda kombinacja z nim wygląda naprawdę stylowo i świeżo. Na pierwszy rzut oka właśnie połączenie bordo z błękitem może wydawać się trochę nietypowe, ale w praktyce wygląda naprawdę bardzo harmonijnie, elegancko. Bordo kojarzy się z takim stonowaniem, klasyką, a błękit dodaje lekkości. Bordo świetnie sprawdza się jako taka baza, jako głębia nadaje całemu lookowi charakteru. Jeśli chcemy uzyskać elegancki efekt, możemy postawić na garnitur właśnie w tym kolorze i dobrać do niego błękitną koszulę albo golf. A czasami wystarczy sam dół, właśnie na przykład bordowe spodnie zestawione z jasną górą. Na co dzień bordo pięknie wygląda w skórzanych elementach, nadaje im szlachetności, nowoczesnego sznytu. Do tego można dodać błękitne akcenty, choćby koszulę, buty czy torebkę, a może nawet błękitny denim. Właśnie takie połączenie jest nieoczywiste, ale bardzo udane. A co ciekawe, jeśli odwrócimy proporcje i za bazę weźmiemy błękit, a bordo potraktujemy jako dodatek, cała stylizacja od razu nabiera innego charakteru, staje się bardziej wyrazista i energiczna. Przechodząc dalej, bordo w duecie z achromatami. Mam tu na myśli klasyczne kolory, czyli czerń, biel i szarość. One nie mają właśnie własnego pigmentu, dlatego tak dobrze współgrają z bordo, nie konkurując właśnie z nim o uwagę. Możemy ograniczyć się do prostych zestawów, na przykład bordo plus czerń, bordo plus szarość albo bordo plus biel.
Albo pójść w nieco bardziej złożony look, dodać do bordo dwa albo nawet trzy achromaty jednocześnie. Wtedy stylizacja zyskuje na głębi, wygląda dynamicznie i interesująco, a jednocześnie nadal pozostaje elegancka i spójna. I tutaj szczególnie chcę się zatrzymać przy duecie bordo i szarości. Jeszcze sezon czy dwa temu było to połączenie bardzo modne, aż tak, że w niektórych miejscach stało się trochę oklepane, ale wcale nie zmienia to faktu, że właśnie ten duet wygląda wyjątkowo stylowo i luksusowo. Dlaczego? Bo głębia bordo pięknie równoważy się z neutralnością szarości, która wnosi do stylizacji elegancję i ten właśnie subtelny, ponadczasowy urok. Jeszcze jedno zestawienie właśnie z bordo to połączenie bordo z różem. Ten duet wygląda od razu jaśniej i bardziej żywo niż poprzednie kombinacje, ale dzięki temu, że mamy tu do czynienia właśnie z kolorami sąsiadującymi w palecie stylizacji i nadal pozostają harmonijne i wystarczająco stonowane. Bordo podbija odbiór różu, sprawiając, że staje się bardziej wyrafinowany, a róż z kolei łagodzi intensywność bordo. Oczywiście w super formalnych, biznesowych stylizacjach taka kombinacja nie zawsze będzie odpowiednia. Trzeba zawsze patrzeć na kontekst właśnie, ale w codziennym życiu pozwala wyglądać naprawdę stylowo i schludnie. Bardziej praktycznie można tutaj wziąć na przykład bordowy dół, niezależnie od tego, czy to jest spódnica, czy spodnie, i zestawić z delikatnym różowym elementem na górze, czyli na przykład marynarką, koszulą czy lekkim swetrem. Można też odwrócić proporcje: róż na dole, bordo na górze. Ważna uwaga, róż w tym duecie powinien być spokojny, pastelowy. Jeśli zdecydujemy się na intensywny lub neonowy odcień kontrast właśnie z bordo, będzie zbyt agresywny, już nie uzyskamy efektu luksusu i stonowanej elegancji. Kolejne zestawienie, które chcę dziś omówić, to brąz w połączeniu z odcieniami żółtego. To bardzo żywe, ciepłe, smaczne połączenie, które wnosi do stylizacji dynamikę, promienną energię, a jednocześnie nie traci elegancji i wyrafinowania. Brąz w duecie z żółtym wydaje się nieco jaśniejszy, bardziej wesoły niż zestawienie omawiane na początku tego odcinka. Chociaż niektórym może się wydawać, że to zestawienie jest już trochę oklepane, wciąż jest modne i wygląda naprawdę świetnie, zwłaszcza jeśli te kolory pasują do naszej urody. Warto też pamiętać, że brąz i żółty idealnie współgrają z jesienią. W końcu sama natura maluje właśnie w takich ciepłych, przytulnych odcieniach. Te kolory są ponadczasowe, a w sezonach jesień-zima dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty wielu projektantów nadal je wykorzystywało właśnie w swoich kolekcjach, zarówno osobno, jak i w duetach. To dowód, że właśnie ten zestaw wciąż pozostaje stylowy, modny i naprawdę warto go nosić. Ostatnie zestawienie na dziś, czyli monochrom w stonowanych odcieniach.
Jeśli ktoś zapomniał o monochrom, to stylizacja oparta na jednym kolorze, choć dopuszcza się tutaj różne jego odcienie, taki look zawsze wygląda luksusowo, zwłaszcza gdy kolory są stonowane. Zacznijmy od kilku przykładów naprawdę eleganckich monochromów. Pierwszy szary monochrom to chyba jeden z najbardziej stonowanych wariantów, które dziś mm, zobaczycie. Szarość może być tu jasna lub ciemna, a ogromną rolę odgrywają też faktury. Od garniturowej, wełny, kaszmiru, jedwabiu czy atłasu aż po szyfon. Drugi monochrom, który chciałabym Wam dziś pokazać, to bordo. Jest bardziej nasycony, żywy, energetyczny i od razu przyciąga uwagę. Bordo wygląda bardzo stylowo, bo często kojarzy się właśnie z wysokiej jakości tkaninami i modą premium. Trzeci, granatowy monochrom, idealny właśnie dla osób, które chcą stworzyć maksymalnie elegancki i stonowany look, na przykład do pracy czy na takie formalne okazje. Granat jest uniwersalny, świetny do biura, ale też na mniej oficjalne wyjścia wciąż wygląda bardzo stylowo. Kolejny mój ulubiony, czyli brązowy monochrom, tworzy ciepłą, przytulną atmosferę, zachowując jednocześnie lekkość i elegancję. Pasuje zarówno do stylizacji biznesowych, jak i takich codziennych. Szczególnie luksusowo wygląda, gdy łączymy różne odcienie brązu, czyli od jasnego, piaskowego po głęboki czekoladowy albo różne temperatury koloru. Brąz jest też bardzo miękką wersją luksusu, subtelnie, ale efektownie podkreśla status. Na koniec biały monochrom, nie mogę go pominąć, bo zawsze wygląda świeżo, czysto, bardzo elegancko. Nawet jeśli teraz mówimy o stonowanych monochromach, biały zasługuje na osobny punkt. To zestawienie zawsze przyciąga uwagę, podkreśla perfekcję stylizacji. Monochrom można tworzyć nie tylko z różnych elementów garderoby, choć oczywiście wtedy wygląda to bardzo efektownie dzięki różnym fakturom. Wystarczy czasem dodać do garniturowego kompletu buty i, i torebkę w tym samym kolorze i mamy gotowy, elegancki zestaw. Monochrom w stonowanych odcieniach to świetny sposób, żeby wyglądać prosto, ale jednocześnie mm, bardzo elegancko i dopracowanie. Podkreśla też jakość tkanin, faktur i wszystko wygląda przemyślanie, choć pozornie, bez wysiłku. Na tej pięknej nucie kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Omówiłyśmy top dziesięć zestawień kolorystycznych na jesień. Pokazałam Wam mnóstwo przykładów i mam nadzieję, że jesteście zainspirowane, żeby spróbować czegoś nowego właśnie w swoich stylizacjach. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które połączenie podobało Wam się najbardziej. A ja Wam bardzo dziękuję, że zostałyście ze mną do końca i do zobaczenia już niebawem.